Siemandero, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy jechać do Zakopanego z gościem, którego powinniście znać, a jak nie znacie, to zobaczycie. Generalnie bardzo, bardzo go szanuję za to, co robi i dlatego jedziemy do Zakopanego, bo sczytaliśmy w komentarzach, że takim samochodem jak Peugeotik iOn nie da się jechać do Zakopanego, więc dzisiaj to sprawdzimy, czy się da. Auto mamy nie naładowane do pełna, mamy taką aplikację jak Can iOn i tutaj mamy 81,5% w baterii. Nie mam naładowanej do pełna ze względu na to, że <laughs> moja żona po prostu nie zobaczyła sobie, że auto się nie chciało ładować. No i niestety nie było naładowane. No ale no niestety, tak to wygląda. Także ja sobie tutaj jeden licznik zeruję, żebym zobaczył, ile dzisiaj kilometrów zrobię. Nawet dwa zerujemy. I jedziemy. Generalnie pokazuje mi, że mamy zasięgu teraz 77 kilometrów i mamy niecałe, nie mamy trzech kresek do fulla. Także jedziemy. 81,5%. Co wam chciałem jeszcze tutaj powiedzieć, że generalnie mieliśmy już dawno, dawno jechać. Planowaliśmy to już naprawdę, tylko niestety no ja też pracuję, Michał też czasami nie dał rady po prostu. Więc to, że po prostu dzisiaj jedziemy, to nie jest ugadane, że nie wiem, taka pogoda jest czy tak dalej. Po prostu mamy okienko. Ja jestem w Polsce, w domu, Michał ma też po prostu, nasz gość Michał ma też po prostu okienko dzisiaj i możemy po prostu taki test dla was zrobić. Normalnie tak bym nie jechał tym samochodem, bo wiecie o tym doskonale, że ja mam jeszcze Kia e-Niro, ale robimy to tylko i wyłącznie dla was, dla oglądających, żeby pokazać wam, że takimi autami też się da jeździć. Wiadomo, to są trochę wyrzeczenia w takim samochodach jak Peugeot iOn, Mitsubishi i-MiEV czy Citroen C0, ewentualnie jeszcze Leaf pierwszej generacji, ten z mniejszą baterią 23 kWh. Wiadomo, że to są samochody, które się jeździ tylko do pracy, po bułki, do sklepu i ewentualnie na jakieś bardzo malutkie wycieczki typu 20-30 km, ale to bardziej właśnie latem, jesienią, nie zimą. Zimą się tylko jeździ takim samochodem do pracy generalnie. No, także mamy takie warunki jak mamy, pada deszczyk, jest około 1 stopnia, zobaczymy ile będzie później. Także na razie jedziemy, zobaczymy co się będzie działo. Wjeżdżamy pomalutku na autostradę. Zasięgu nam jeszcze deklaruje 71 km. Zrobiłem 15, <laughs> także tak to wygląda. Ale włączyłem sobie jeszcze taką aplikację nie Can iOn, bo niestety u mnie w telefonie się to coś nie chce działać. I włączyłem sobie C0. No i na tą chwilę mamy zużycie 12 kWh na 100 km przy średniej prędkości 46 km na godzinę. Jedziemy autostradą za ciężarówkami. No, z prędkością zabójczą 70 na godzinę niecałe.
Także wszyscy auta mierzą zawsze 180, tylko bez jedynki prawym pasem, wiem o tym. Prawym niestety się ciągną cały czas w granicach 70 na godzinę, wjechałem na lewy i jedziemy niecałe 90. Także też tutaj nie ma 180, jak to każdy mówi. Ale jedziemy lewym, elektrykiem, w szoku jestem. Wjeżdżamy pomalutku do Skawiny. Tutaj po lewej stronie w Skawinie otwarli niedawno, no już troszkę jest, no niedawno, Kauflanda. I tutaj jest ładowarka, nie wiem, czy będziecie ją widzieć, czy nie widzieć. Ona już jest tak długo niewłączona, że to jest naprawdę nie do pomyślenia. Także poprosimy, żebyście w Kauflandzie tą ładowarkę nam już uruchomili, bo ona, można powiedzieć, że nie wiem, czy rok, czy pół roku już stoi, ale naprawdę bardzo, bardzo długo ona stoi i ona jest nieuruchomiona. Także apel do Kauflanda, prosimy, żebyście otworzyli nam po prostu tą ładowareczkę, byśmy byli naprawdę wdzięczni. Dojechałem już pod Jana w Skawinie, to już powinniście wiedzieć. Witamy się z Michałem, cześć!
Cześć Konradzie.
Razem jedziemy. Oczywiście cały film zobaczycie tak naprawdę z tego przejazdu u Michała. Ja tylko tak podsumuję tylko, jak to wyglądało. Generalnie odpalę sobie aplikację, ile czasu nam zajęło, z jaką średnią prędkością jechaliśmy i tak dalej. Tak jak jechaliśmy wtedy nad morze, czy tam wracałem, to wtedy miałem taką aplikację, to wtedy tylko to sprawdzę, a resztę będzie sprawdzał Michał, czyli po prostu jakie mieliśmy zużycie, bo mamy taką aplikację jak Canyon z telefonu, która nam pokaże dokładne zużycia, procenty i tak dalej, i tak dalej. Wszystko z przejazdu, no nie?
Tak jest. No generalnie będą dwa materiały.
Temperaturę też baterii.
U mnie na kanale i u Konrada. Dobrze, żebyście obejrzeli obydwa i dobrze, żebyście zasubskrybowali obydwa kanały i oczywiście łapki mile wskazane, jakieś komentarze. Tylko pamiętajcie, możemy się nie zgadzać co do kwestii merytorycznych, natomiast obrażać się nawzajem nie należy.
Także jedziemy! Rozpoczynamy naszą przygodę elektrycznym autem, także jedziemy. Jedziemy, jedziemy cały czas, ale wiemy, że Lion niestety ma malutką baterię. No i musimy się podładować tutaj z ładowareczki Orlena. Tutaj się ładujemy z CHAdeMO. Od razu nam chyciło moc, a tą moc zobaczycie u Michała na kanale, na filmie, który wam podlinkuję pod spodem. My już po ładowaniu doładowaliśmy tam 90 parę procent, to zobaczcie u Michała na kanale. Mamy 74 km zasięgu i jedziemy. Jest zabawa, jest impreza i są ciekawe sytuacje w Lionie.
Są emocje.
Są emocje też. Mamy już tutaj rezerwę, zobaczcie, już nam się mruga. W zasięgu nam pokazuje 11 km. Zrezygnowaliśmy już z ogrzewania. <laughs> Ale już żebyście się dowiedzieli, co się nam stało i przydarzyło, to zapraszam na Michała na kanał, żebyście zobaczyli, co się stało.
No i nie jest tak źle. Ładujemy. Niestety bardzo wolno, bo tutaj idzie tylko nam 8-9 amper, ale to zobaczycie u Michała na kanale. Z takiej ładowarki Noxo, z AC, z przejściówki, z F-Stona. Tutaj mam stanowisko, widzicie. To jest normalny przewód AC, a tutaj mamy przejściówkę, żeby się ładować na typ 1, bo niestety te stacje mają tylko typ 2. Ja oczywiście jakbym tutaj nie było kabli, bo czasami są takie słupki, gdzie nie ma kabli, to po prostu wożę też kabel z sobą, przy samo gniazdo jest i też byśmy się naładowali. A teraz idziemy sobie jakąś herbatkę wypić, poczekamy, aż się to nam troszkę tutaj podładuje i jedziemy dalej. Jeszcze do Zakopanego żeśmy nie dojechali do celu, ale jesteśmy w Zakopanym na Orlenie. Proszę bardzo. I ładujemy się na orlenowskiej ładowarce, żebyśmy tylko dojechali do Greenwaya. Michał się poszedł załatwić i jedziemy tam pod Greenwaya, żeby tam się naładować. Będziemy chcieli naładować się na 100%, a jak wyjdzie, zobaczymy. Oczywiście cały film konkretny taki z danymi i tak dalej u Michała na kanale. Tutaj mamy tylko taki króciutki screen. Ale powiem wam szczerze, że tu popełniliśmy po prostu jeden błąd. Pojechaliśmy na ładowarkę, gdzie niestety ona nie działała. I wiedzieliśmy doskonale, że ona nie działała. Nie, tylko że myśleliśmy, że po prostu będzie to działało, bo ona była po serwisie, ale niestety dalej to nie działa. Także naprawdę trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy z Krakowa do Krakowa z powrotem wrócili i ładowali się tylko raz. Jest, hura, udało się, dojechaliśmy do Greenwaya. Oto tym sprzętem elegancko. Idziemy sobie coś zjeść na szybkości i uciekamy do Krakowa. Tutaj z wami się jeszcze nie będę żegnał. Pożegnam się, jak dojedziemy do Krakowa, czy na pewno dojechaliśmy. My już dojechaliśmy do Zakopanego, udało się. Cały film oglądnijcie u Michała na kanale. Ale teraz podsumowanie całej wycieczki. Zobaczmy. Zrobiliśmy 110 km prawie. Średnią prędkość mamy 24 km, 4 godziny 30. Więc zakończamy. Całą tutaj mamy statystykę. Wyjechaliśmy o 12:25, przyjechaliśmy na prawie 17. Maksymalną prędkością jechaliśmy 94 na godzinę, ale wiadomo, że postoje to tamto. Średnią prędkość mieliśmy 39 km, 38 i jechaliśmy 2 godziny i 50 minut. Także tak to wygląda. Taką mieliśmy trasę.
Proszę Was bardzo, możecie sobie zobaczyć. Tutaj nawet mamy wysokości. Jechaliśmy tak naprawdę większość pod górę, więc niestety no, tak to wygląda. Cały film zobaczycie u Michała na kanale. Oczywiście wszystko w opisie. Zjedliśmy pyszną pizzę w La Plai. Bardzo Wam polecam tutaj odwiedzenie tej pizzy. Zjedliśmy, zbieramy się pomalutku i wracamy z powrotem do domu, do Krakowa. Mam nadzieję, że będziemy mieć już ze 100% w baterii i na strzała dojadę do Krakowa. Do domu sądzę, że nie dojadę, że będę musiał się gdzieś po drodze troszkę naładować jeszcze, ale do Krakowa mam nadzieję, że dojedziemy. A oczywiście wszystko będziecie mieli na filmie u Michała na Prąd po Polsce. Także zbieramy się i idziemy. W Zakopanym pokazuje nam, że mamy około minus 3 stopnie do zera. Jest, udało się. Lion objechał Zakopane test. A jakie mieliśmy przygody dokładnie, to się dowiecie wszystko u Michała na kanale. Także w opisie będziecie mieć tam na dole link, to sobie oglądnijcie z całej wycieczki, z całej wyprawy bym to bardziej powiedział, to nie wycieczka, wyprawa. Specjalnie dla Was to zrobiliśmy, więc łapki byśmy poprosili w górę. Najbardziej to u Michała, u mnie tam nie musicie jakoś bardzo robić, ale też jakbyście dali, to bym był wdzięczny. No i co, jesteśmy właśnie już pod domem. Naprawdę nie mam już w ogóle prawie baterii. 4 km jeszcze deklaruje nam. A na aplikacji nam pokazuje, że mam jeszcze 13% baterii. U Michała troszkę się podładowałem w domu i dojechałem. Także tak to wszystko wygląda.
I tutaj mamy podsumowanie powrotu. Wyjechaliśmy około 17:50, dojechaliśmy do Jana w Skawinie o 19:50. Czas, który nam zajął, to jest 2 godziny. Średni dystans tutaj napisany jest 88 km, ale za chwilę Wam pokażę, dlaczego tak jest. Generalnie dystans to jest 100 km. Prędkość maksymalna mamy 87 km. Średnią prędkość 44. Tutaj mamy wysokość, jechaliśmy więcej na dół, także było dużo łatwiej. Czas w ruchu, czyli były jakieś tam koreczki, gdzie żeśmy stali, no i on wtedy to nie liczy. No ale około mamy godziny 50, tyle żeśmy jechali. Średnią prędkość mamy w ruchu około 49 km. I tutaj jak sobie wejdziemy, to już wiadomo, dlaczego tak się stało, że nam pokazuje 88 km. Po prostu tutaj zaraz za Zakopanem, a przed Nowym Targiem gdzieś tam GPS się zgubił. No i dopiero się w Myślenicach odpalił i dlatego tak się prawdopodobnie stało. Mamy średnie prędkości. Nie było jakoś szybkiej jazdy, nie było na to warunków. No i cały czas większość jechaliśmy z górki. Tak to wygląda. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie.
Podczas tej wycieczki popełniliśmy dwa błędy. Pierwszy błąd to był taki, że nie naładowaliśmy się więcej na Orlenie w Myślenicach, nawet do tych 96, a najlepiej do 100%. I wtedy byśmy, sądzę, spokojnie do Greenwaya nawet dojechali. A drugi błąd to był taki, że zjechaliśmy do Nowego Targu na ładowarkę, która niestety nie działała. Musieliśmy się ratować słupkiem AC z Noxy w Nowym Targu też. Więc tutaj straciliśmy około półtorej godziny, nawet do dwóch bym powiedział. No cóż, tak to niestety wygląda. Szkoda, że nie ma ładowarki przed Nowym Targiem na Orlenie. Tam by się przydała taka ładowarka i wtedy Lionem nawet z ogrzewaniem by nie było to żadnego problemu, ani wyzwania i tak dalej. Także tyle chciałem Wam powiedzieć. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!